Hej, witam was bardzo serdecznie z tej strony GieterName i dzisiaj kontynuujemy naszą przygodę z Diablo 3. Po pokonaniu Króla Szkieleta zmierzamy do dalszych komnat, zobaczymy, co tam nas czeka. Oczywiście jestem dzisiaj z Centrusiem i Dyziem.
Cześć.
No cześć.
I dobra, i lecimy, co? Jo, oczywiście poprawiłem sobie trochę grafikę, włączyłem jedną opcję, która to bardzo psuła, no zobaczymy, jak będzie się sprawowało, jak na razie jest ładne 60 klatek, się okaże. Dobra, co my tu mamy? Obuzowany kamień. Idziemy na dół, jakiś wykrzyknik. To jest ten ziomek, który spadł z nieba. Leży tam.
Nie wiadomo, czy to ziomek.
To jest gwiazda.
To ty spadłeś z nieba?
No widać było z góry.
Spowodowałeś ogromne zniszczenia. Jednak nie wyczuwam w tobie zła.
Byłem.
Jakby nie patrzę, mój barbarzyńca nie jest taki głupi, wiesz?
Pamiętam, że spadałem.
Kim jesteś? Co tu robisz?
No.
Nie jestem waszym wrogiem.
Czasami ma mądre słowa.
Tak mi się wydaje. Chyba przynoszę ostrzeżenie ciemności. Nadciągają ciemności.
Dyziek, ty masz chustę na twarzy?
Muszę... Nie pamiętam.
Nie. To broda.
Zabiorę cię do Deckarda Caina.
Aha.
To mądry starzec.
<laughs> A no tak, to broda. A myślałem, że chusta. Dobra, idziemy. O, teleport nam się odblokował.
A jednak mogę coś przyzwać. Teraz zobaczyłem. Jakiegoś szamana fetyszów mogę przyzwać.
<laughs> Szamano fetyszów.
No serio.
O mój Boże. O, cichutko, pokazówka, nie odzywamy się.
Przeszedłem daleką drogę i dowiedziałem się, że gwiazda, która spadła, to zwykły człowiek. Kim jest? Czego chce? Niczego nie pamięta. Może Cain powie nam więcej.
Maybe yes, maybe no. Dobra. Już się skończyło. Czekaj, że zmniejszę trochę dźwięk, żeby was nie zagłuszało. Zatwierdź, okej. Ja już jestem gotów. Jesteście gotów?
Tak.
Tak.
Okej, to ja tutaj jeszcze sobie, zanim aktywujemy tam, to sobie tutaj pozabieram coś. Fajny pas. Tego użyję. Mieczyk taki. Ile to ma mocy? 15, to ostatnio było, to ten jest słabszy, ten słabszy, a hełm? Zabicie potwora. A, to ten, co sobie wymieniłem ostatnio. Dobra, czekajcie, tylko na odzysk wezmę.
Ten legendarny. Znaczy nie wiem, czy legendarny, w sumie niezidentyfikowany, to już mój trzeci będzie.
Dajesz prawem i się identyfikuje.
Ta?
Mądre.
No. Mhm.
To przy okazji sobie z innego konta tutaj zrobię, najwyżej przy okazji pokażę. Prawym i... Nie, aha, bo muszę wyjść z tego. Chwila. Identyfikacja! Prawym. No, co jest? A! Wow!
Jakby nie mógł od razu wiedzieć, co to jest. Musi się identyfikować.
Wow, jakaś fajna różdżka dla mojego maga. Wow, fajniejsza buława jakaś. Dobra, tą buławę wezmę, bo jest fajniejsza od mojego mieczyka. Dobra. O, mam legendarną buławę. Znaczy nie wiem, czy to w sumie jest legendarne, ale fajne.
Rzadki.
No to rzadkie.
Legendarne są na czerwono.
Ta? Nie wiedziałem.
Mhm.
Dobra. Chwila jeszcze tutaj muszę ogarnąć i idziemy dalej. Robić misję. Sprzedam tylko jeszcze.
Wykopałem ostatnio kilka interesujących rzeczy.
Jeps, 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 jeps.
Może rzucisz okiem?
Dobra, ja jestem gotów, tylko teraz rozmawiamy. Pytaj się ktoś. No dobra, ja to zrobię, jak tak nalegacie.
Oto co spadło z nieba.
<laughs> Co?
Żaden człowiek by tego nie przeżył. Kim jesteś? Czym jesteś?
No fajnie mówi.
Wojownikiem, jak sądzę. Niosłem ponure wieści, ale niczego nie pamiętam.
Nie ma to jak wysłać ziomka zwieść, wiesz, zwieść mi, a potem on przyjdzie i niczego nie pamiętam.
Twoja wiadomość może nas ocalić od nadchodzącej zagłady.
Dobra. Gdzie teraz mamy iść? A, znowu z nim.
Opowiedz mi wszystko.
Upadek.
Musimy odszukać te trzy części.
Kto to przewinął?
Super.
To już nie ja. Ja tylko pierwsze odruchowo.
Ej, to nie przewijamy kolejnym razem.
No ale przez przypadek.
Nie, nie, dobra, tylko mówię, kolejnym razem. Wracamy na cmentarz porzuconych! Tam widzowie sobie przeczytają jak coś.
Idziemy na polanie do nich.
No ale teleportujemy się tutaj.
No.
Jakby co, to sobie widzowie przeczytają, bo to tam jakiś moment było, ale... Wow. PS, ogar.
Czekajcie na mnie.
A co, ty jeszcze się nie tepłeś?
A jeszcze dzisiaj nie dogrywa.
Lol, już myślałem, że tu dawno jesteś.
To dawaj do sztandaru się cofnij, do tepnij.
Nie, w mieście był.
Nie, nie, dobra, to luz. Ja myślałem, że ty już jesteś z nami. A jest, dobra. Zmieniłem sobie sztandar w ogóle. Wydałem sobie takiego dzika, a dzik to bardziej tacy wikingowie, a że jestem takim bardziej wikingiem, to pasuje.
Ja dałem drzewo.
To tutaj szukamy czego? Krojówką.
Kazru.
Mhm.
O, trawka.
O, przeciwnicy.
O, krowy! A nie kozy.
Wojownik klanu księżyca.
Oni nie byli czasami w Diablo 2? Coś takiego.
Byli.
No właśnie to nie było w Krowim Jaru czy coś takiego?
Krowi poziom.
Wow, drzewo wstało!
No właśnie.
Woohoo!
Trzeba więcej czasu.
Upiór drzewny.
Ja tu idę z nim 1 versus 1.
Za mało furii.
Barbarzyńca dasz radę.
Nowa wiedza.
No czekajcie.
Okej. Nowa wiedza.
Słyszałem niedorzeczne opowieści o wędrowcach napadniętych przez złe drzewa.
Nowe poty, większe.
<laughs> To zbyt wiele.
Nasłuchał się napadnienia w złych drzewach, ale nie wierzył im.
Pomimo nazwy upiory drzewne nie są roślinami, ale zdolnymi do poruszania się potworami, które korzystają z
O, mam coś tu. Może exp. Nie, szał, prędkość.
Więcej furii.
kamuflażu, aby zaskoczyć ofiarę.
A, nie ten guzik.
Jednak tylko prostak dałby się nabrać na coś takiego.
Drzewo!
Znowu drzewo?
Ślepe drzewo.
Jednak zmniejszyłem sobie ustawienia na niskie, mimo wszystko, bo mam 60 klatek, a to i tak jakoś tak... 60 klatek i tak klatkuje.
To tu?
Nie wiem dlaczego.
Nie, to nie tu, ale wchodzimy.
O, to coś jest fajnego.
A chodźmy zwiedzić.
Nora ścierwojadów.
Wow. Ja mam ścierwojadów. Jeps, moi jesteś.
O, oświecenie, więcej expa.
<laughs> Wow. O ty. Myślisz, że masz... Co się z wami dzieje? Jeps, jeps, jeps.
Za mało furii. Potrzeba więcej czasu.
Nie ma uciekania.
Przodkowie dają mi siłę.
A, tak jest, chodzi. Poziom 10, motherfuckers. Czekajcie, jeszcze muszę coś rozdać.
Chodźcie tam w prawo.
Wait, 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 wait.
Szybko, szybko, mamy expa większego.
Aha, dobra, dobra będzie.
Nie, szał, ja mam szał.
To poczekajcie.
Nie masz większego expa?
Czekajcie, poczekajcie.
Nie.
No ja też nie mam. Bo ty za daleko byłeś, nam tego nie aktywniłeś.
No, to ja mam.
Dziad.
Omg, masz większy level i więcej expa będziesz miał, ty. To jest... Następnym razem nie dostaniesz.
Dawajcie to gniazdo tutaj.
Myślałem, że blisko jesteście.
Więcej furii.
Ja przecież widziałem was na minimapie.
U, plemienna maska. Patrzcie, jaką mam maskę teraz.
Co? Co? No, fajno masz.
Mam maskę.
Poczekaj. Cię teraz, bo ja nie mam i tak tego, to poczekajcie. Zwiększa szanse na znalezienie kluczy życia o 25%, dodatkowo każda z nich pozwala ci uzyskać 100% dodatkowych punktów życia. Szansa na zadanie trafienia kluczy zwiększa się o 5 obrażenia od trafienia. To jest fajne, bezwzględność. Dobra.
Chodźcie tutaj w lewo.
Wait, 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 poczekajcie na chwilkę.
A w lewo nic nie ma. O nie, nie.
Dy, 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 dy. U kogo telefon dzwoni?
U mnie.
No to odbierz.
No to nie mój.
No to wyłącz, bo to jakaś muzyka dziwna jest. Dobra. Biedny, latający stworek. Rzucił się na niego taki grubas i wleciał w niego taki mnich. A, myślał, że tu nie wejdę!
Jesteśmy w klatce.
To on jest w klatce. O, jakiś kłykieć rzezi. Ha! Lol, kłykieć rzezi. What the fuck.
Dobra, to chodźcie do góry.
<clears throat> Byłem u Haszcza w sobotę. Dałem mu ten kod do odblokowania. Jezu, jak się cieszył, jak grał szamanem, ty. Śmiał się z tego, że jest taki celny.
To może grać wszystkimi postaciami.
No, śmiał się, że jest taki celny.
Nie możemy z nim zagrać?
Nie, nie da się, próbowałem. Usunąłem nawet sobie postać, przygotowałem, by wbił. Usunąłem, no to mam czwarty level, to nie jest nic wielkiego, ale usunąłem, przygotowałem się, aby wbił, a on nie wbił.
Więcej furii. Smakuje strach.
Bo nie mógł, tam jeszcze ktoś stoi, no. Szaman, zajmij się nim.
Chyba pieski się tym zajmą.
Ja, drugi poziom. Kolejne zwłoki. Lubię zwłoki. <laughs>
Fajnie.
Wiem, to jest dziwne, ale lubię je, bo dają pieniążki.
Za mało furii.
Nekrofil.
Ale ja nie lubię je... A, nieważne. Co się z nim stało? Tu... A, tu jest.
Teleport.
Nie ma teleportu. Ale czekajcie, mam fajny kaptur. Wait, wait, wait na mnie. Może być fajniejszy. Nie, a nie, chwila. Plus 4. Fajny jest. Dobra. To usuńmy. Wymieńmy się. Dobra, mam plus 4 do siły. To znaczy potęga.
Do mnie już dwa te świecą.
Wow! Ile fajnych itemsów. Czeka.
Oszałamiająca skrzynka.
To była oszałamiająca. A, no tak, to oszałamiające. No, ale to w sumie... Kurde, chcesz... Dla szamana mam magiczne mojo.
Kogo?
Magiczne mojo mam dla ciebie. Cokolwiek to jest.
Pokaż.
Łap. I dla mnicha też coś mam. Luknijcie sobie.
To jest lalka pod drugą rękę. Mam laleczkę. Uj, jeszcze lepszą tą mordę.
No i dlaczego teraz taki Dysiek też ma to? Ja specjalnie biegam do przodu, bo on nie miał. <laughs> Niemiłe, ale no, trzeba jakoś nadrobić expa. Uuu, podróżniczy myśliwski płaszcz niedźwiedzia.
U, coś wypadło.
Boże, jakie to są śmieszne nazwy czasami takimi bawią. Co to w ogóle jest? Fajne to.
O, mam teraz kółeczko na głowie.
Ej, łowca demonów, a to nie. Se przerzucę na łowcę demonów.
Za mało furii.
Którego założę, jak będzie miał konto Alek, który ma kupić niedługo, albo jak będzie miał mieć ten. Tylko że nigdzie nie mogą znaleźć. Znaczy Haszczu nie ma na razie hajsu, a ten nie może znaleźć nigdzie. Chamsko.
Wykupili wszystko.
No bo to się kupuje od razu! O! Chodzące drzewo!
Drzewo.
To nie drzewo, to potwór, który udaje drzewo. Się maskuje.
Aha, no tak, to masz rację.
Tylko głupek by dał się nabrać, że to drzewo.
Drogi. Słyszę.
O, bestia. Bam, bam.
Okej. W ogóle nie wiem, czy tam widzowie założyli, już mam trzeci poziom kuźni. Fajny jestem, nie?
No weź, bo ktoś wywalił tego.
Wiem, dlatego po niego...
Pa, Dyziu.
Już po niego nie szedłem. O!
On sam odskakuje.
Potrzeba więcej czasu.
Kolejna tam bestia nad nami jest. Tu, cześć bestia.
Te drzewa plują, jak wejdziesz w te zarazione, to jest śmierć.
Więcej furii.
Trzy drzewa, ja.
Nie jestem jeszcze gotów.
Milion złota. Zwłoki.
Sam mówiłeś, że na ciebie czekać, a sam chodzisz sam.
No przecież ty wybiliście jedno drzewo, ja biłem jedno drzewo. Które było na górze.
I ja jeszcze jedno.
<laughs> No właśnie. Co to jest? O!
No, to nie tu, ale chodzimy.
Niszczyjąca. Kolejna niszczyjąca krypta, jakaś inna, znaczy może.
O, fajnie, będą i nie umarli.
Co my tu mamy?
Czekajcie na mnie.
No czekamy właśnie, stoję.
No to dziękuję.
Więcej furii.
Bounce, bounce, bounce. Co my tu mamy? Chodź, tu coś wypadło ci? Tam.
Coacham.
Nic.
Prawie jedną maskę masz kolejną jakąś.
Uuu.
Jumpa! No wywaliłeś potworka za mapę. O, jakieś niebieskie stwórki.
Gnilec.
Niebieski gnilec. W sumie ja się tak dziwię, że mam mniejszy damage od was. Ja zapomniałem, że przecież moja postać to jest taki bardziej tank, nie?
Za mało furii.
Chyba.
Fajny power.
Zależy, jak go składasz.
Nie no, ogólnie, że mniejsze hity będę miał od was, bo moje skille są słabsze.
Chce ktoś coś, co daje witalność, to chyba dla ciebie, Gieter.
Nie, to dla mojego maga w sumie, ale dla mnie to bardziej siła, wiesz?
To jest dla barbarzyńcy.
Ale nie no, witalność też, bo to mi daje życie.
Tylko. A to jest tylko dla barbarzyńcy. To jest set klasowy.
A, no to dobra, daj. Pokaż, może fajne. O, jeszcze niebieski. To bardzo fajne. Jakby nawet się nie przydało, to się wymieni. Uuu, kule życia. Który, co ty mi dałeś? A. Ale ej, mam magiczne spodnie, które dają plus 8 do inteligencji, to mi się nie przyda. Kto używa many?
No to ja potrzebuję. Ja.
Ja? To chodź tu.
Ja to chodź tu.
Dziękuję.
Gdzie ty mi dałeś tą witalność?
Uuu.
Nie dałeś mi żadnej witalności.
No, pas dla barbarzyńcy taki.
No, naprawczy pas wojownika, tak? To tylko plus 21 punktów życia.
Nie wiem.
To nie daje mi witalności.
Wiem, że tylko dla barbarzyńcy.
Może, ale to...
Że to była klasowa tam, to ja nie wiem.
Nie wiem, też.
Za mało furii.
Za mało furii. Jest za mało zdenerwowany i nie może zamienić się w kulka. O! Z takiej głupiej trumny wypadł mi niebieski przedmiot, to jest fajne. I jumpa!
Żyguś tutaj jest.
Do piekła, psie!
Do piekła psie!
Przybieg.
To było fajne. Dobra, idziemy dalej. Co my tu mamy? W ogóle zwiedzamy wszystko. No. Nie omijamy nic, to dobrze. Chodź tutaj, ej.
Czekajcie!
No właśnie.
Czekajcie, bo ja tam wszystko eksploruję.
Ale no czekaj, to już tego trolla musimy zabić, wiesz? Bo ten troll nas bije.
O, to fajnie, ja lubię trole.
Ale poczekamy. O, widzisz, przyszedłeś na tekst, dostałeś. Proszę cię to. W ogóle te potwory się rozpadają na wszystkie strony. Jeps, jeps, jeps.
Zieje ogniem.
What the fuck w ogóle.
Ja się bawię w Charizarda. No kurde!
On jest mój.
Ha, ha, ha. <laughs> Jakie twój? Ja mam jumpę! Ale się rozpadł. Jezu, ja same kusze dostaję, ja nie ogarniam, po co mi te kusze są, a ja tylko je dostaję prawie.
Pierścionek.
Jak są dwuręczne, dobra.
Hihi, dwa pierścionki.
Same kusze. Będę musiał sobie to wszystko poprzerzucać na tego potem, na demona. O, czekajcie, tam jest pas wojownika!
To chyba chodźmy w lewo.
Potrzeba więcej czasu.
Gdzie idziemy w końcu, czy prawo?
Na dół.
Tu nie idziemy, nie, źle.
Wow, mam fajny pas, który dodaje plus 5 do siły.
Chodź jeszcze na górę coś może.
Epicko się. Idziecie? Bo na mapie śmiesznie lagują te takie punkciki, tak się przenoszą.
Mhm. O, normalnie.
Znaczy, ty, albo ktoś, ty się chyba przenosi, bo ty jak ja, ty widzisz mnie normalnie, ja też jedną kropkę widzę normalnie, a teraz już ty, dobrze. Jumpa!
Za mało furii.
Coś u ciebie.
Śmiesznie wygląda teraz szaman. Takie dziwne coś kolorowe.
Ale co? Co szaman? Wygląda dziwnie przecież normalnie.
No szaman teraz wygląda. No zobacz.
No. No jesteś teraz taki...
Czarny i łysy.
<laughs> Co, masz coś do czarnych? Jestem czarny i masz coś do tego?
Nie.
<laughs>
A do łysych?
Aha.
O właśnie, a do łysych masz coś?
Sam tak prawie, że jestem. Mam dla ciebie, Dyzio, gwiazdę jakąś.
Ale w sumie jestem przeciwieństwem jego.
Niebiesko?
Potrzeba więcej czasu.
3-3 defa. Nie wiem.
A niebieską?
No to dobra, zatrzymamy się i on ci pokaże.
Nie.
To nie chcę. No nie chcę, mam taką.
A. Dobra, czekajmy na niego. O. O!
Dobra, już jest.
E! Nie chcę kapliczki brać. O, jesteś. Proszę. Ale jestem miły, poczekałem na kolegę. A co mi za to dasz?
Błagam zakończyć cierpienia.
Spoko.
Uwolnij moją rodzinę od tej przeklętej egzystencji.
Dobrze.
Kopią? To jak... Co ty ich rodzisz, czy jak? O, przyszła rodzinka. Ojciec Radch.
Ojciec.
Matka! To ja pobiję matkę.
Ja zajmę się
Bratem? Nie, żebranek.
Dżebera.
Ja obiorę.
Dobra, to każdy bierze swego. Moja matka jest.
Spoko. Fuck.
What the fuck? Nie ze mną te numery!
Mam loda.
Fajnie.
Ej, mój jest on.
Przepraszam.
Ej, matka po śmierci puściła znowu lód.
O, kapliczka. Chce ktoś kapliczkę ochronną?
Bez sensu. Kapliczkę ochronną? Przecież mamy taką.
Znalazłem skrzynię. Dyzio, ty, ja ją znalazłem.
Uuu, fajne rzeczy.
Fajne.
Oszołomiony.
A ona coś tam nam, mamy z nią pogadać i ktoś.
I ja.
Dzięki tobie moja rodzina może zaznać spokoju, wolna od klątwy, którą na siebie sprowadziła.
Tu, krótki miecz węża.
Fajna...
O, nic chyba nie leci.
Ja... O, niebieski przedmiot. Nawet jak będzie gówniany, to z tego zamienię.
<laughs> Nic nie widzę, nie? Oho.
<laughs> Dobra, poczekajcie, bo jakieś fajne... Znaczy fajne, no mam nadzieję, że fajne. Uuu. Wow, ale spodnie dostałem! Wow, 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 wow.
A chłopaki, chodźcie tutaj, bo...
Chce ktoś rękawiczki 15 plus 4 do inteligencji?
Ja, no, do inteligencji to moje.
To wow, znaczy no wiem, że twoje, ale się pytam, może masz lepsze jeszcze.
Może chodź tu, bo tu jest trochę fajnie.
Nowy rekord. 13 na hita.
Więcej furii.
Ja tu wpadam od razu, hit, bounce, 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 bounce.
Jezus Maria, ja tu nic nie widzę, facet.
Huh.
Dobra, daj mi rękawiczki.
Masakra 19! Nie!
Masakra 43.
Rękawiczki.
To nie było fajne.
Rękawiczki.
Tam masz. Tam, bo ja tutaj stałem i wyrzuciłem.
Rękawiczki, gdzie?
Tam leżą. Dobra, uciekamy teraz. <laughs>
Chcesz na magiczne mojo, chcesz, Marcin?
Jakie ma? Ja mam rzadkie przy sobie.
Dobra, teraz sobie.
Nie chcesz magicznego mojo?
O, pokaż mi mojo, ja chcę mojo, daj. No nie!
Ma być PvP niedługo, właśnie, odnośnie tego PvP, co mówiłeś dzisiaj, że nie ma, ma być. Oni mają wprowadzić łatkę do tego.